Cześć wszystkim. Ja jestem IceIcy, tak, a to jest już nasz drugi odcinek z naszego Let's Play Minecraft. Jak zauważyliście, w poprzednim odcinku nie wymyśliłem konkretnej nazwy. No, niestety. Będzie po prostu Let's Play Minecraft. I tak. Jest już dzień, ale tak powoli już jest już dzień, ale no właśnie, pada deszcz, więc potworki będą nadal. I tu gdzieś łazi zombie. Więc będziemy... A tam jest creeper. Gdzieś polazł. Się boję. Się boję. Więc będziemy musieli przeczekać aż... No właśnie, będziemy musieli poczekać, aż yy, deszcz przeminie. A w tym czasie sobie pochodzimy po kopalni, coś powydobywamy. Jak natrafimy na jakąś jaskinię, to koniec. Napadną nas potworki i w ogóle. Ale ja potrzebuję węgla. Takiego węgla, węgla prawdziwego. Także... Hmm, no. Kopiemy sobie trochę. Ten odcinek nazwę... <gasps> To to... Aha. <laughs> Kurde, już się wystraszyłem. Kilof się złamał. Dobra. Ym, ten odcinek nazwę Przygody w podziemiach. Tak, nice. Chciałem, ja bym chciał znaleźć węgiel albo żelazo może nawet. Hmm. Że już nie wspomnę o diamencie. Diament w drugim odcinku, to by było coś. Hmm. Teraz jesteśmy na poziomie trzydziestym dziewiątym od bedrocka. Ciekawi mnie, że tu nic nie ma jeszcze oprócz kamienia. Powinno coś być. Hmm. A już zauważyłem creepery chodzące. Tu jest strasznie, wam powiem. Do mojego kompleksu będę musiał sobie zbudować mur obronny. Coś w tym rodzaju. <laughs> Ja bym chciał trochę żelaza. Minecrafcie, kochany, daj trochę żelaza. Będę żebrać. <laughs> Będę żebrać Minecraft. Będę żebrać Minecrafta o żelazo. Szkielet. <gasps> Zaraz. Płonący szkielet? Znaczy umierający? Skoro umiera, to może znaczyć, że już nastał dzień. A jak nie, a jak nie nastał dzień, ja tam idę na marne, to się wkurzę. Ale słyszałem umierającego szkieleta.
Nie warcz mi. Głupi zombie. A poczek-, poczekam sobie, spoko. Poczekam sobie, spoko. Nigdzie mi się nie śpieszy. Najwyżej przeczekam pół godziny. Tutaj jak tam się <laughs> przywidziało. Kurde, ja myślałem, że widzę lawę. Jestem głupi. Wiem o tym. Ach. Jak będę dłużej tu siedział, to mi się w końcu pasek jedzenia skończy i będzie problem. Mam do jedzenia tylko to. A to nie jest dobre. Będę musiał iść, nie wiem, po jakąś świnię albo coś. Dirt. Super. Głupi Minecrafcie. Chcę węgiel albo coś. Albo Monster Spawner, tam może znaleźć jabłka. Znaczy, mógłbym włączyć Peaceful i iść na świnię, ale nie chcę włączać Peaceful, bo to psuje całą zabawę, potworki, wiecie. Ale ciągle słyszę tego szkieleta. To znaczy, że tu musi być szkielet, więc musi być gdzieś jaskinia. A skoro on umiera, to może tu być lawa. Boję się. No, muzyczka. Nie ma się czego bać. Spoko. Najwyżej mnie creepery napadną. Tak. No, bez jaj, no żeby nic nie było, jest niemożliwe. Zresztą w ogóle peaceful dla mnie w ogóle nie istnieje. Tylko normal. Nawet budować będę na normal. Nie, żartuję. Wtedy to byłby problem. Budować będę na peaceful, ale takie podróże. Kurde. Ach, szanie, to idę stąd. Nie, to nie. Minecraft nie chce być hojny, to nie. Jego namawiać nie będę. W końcu gra. Głupia zresztą, napisana w Javie. A Java jest zła. Gry w niej są nie, niestabilne w ogóle. I za dużo zajmują pamięci operacyjnej. Wiem coś o tym, bo po prostu wiem. No. Owce słychać. Ale deszcz dalej pada. Ale nie widzę potworków. Hmm. Przecież jest deszcz. Hmm. Nie chcę, żeby mnie potworki napadły. Super. Genialnie. Zajebiście. O.
No i z tej właśnie okazji... Dobra, chrzanie, to idziemy. Idziemy. Najwyżej zginę. Co mi tam? Pochodnie stawię, bo po... nie chcę mi się ich brać. Najwyżej zginiemy. Ja potrzebuję mieć y, mięso. Mięso. Tak, mięso to podstawa. Owieczki. Będę mógł sobie zrobić łóżeczko. So sweet. O, węgiel! Węgiel, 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 węgiel. Jak teraz mnie napadnie creeper, to się po prostu zabije. Ale węgiel! O, du- nie dużo. Nawet dobrze, nie chcę mi się tylko wydobywać. Owieczko moja droga, potrzebuję wełnę. Dziękuję. Szkoda, że owce nie dają mięska. Nie ma teraz żadnej świni, ani krowy, ani nic w rodzaju. Hmm. E, trzcina rosnąca na cztery? Wow! Nice. Nie spotkałem żadnego potworka. Nice. Dobra. Tam jest owieczka. A ja chcę jakąś świnkę, albo krowę, albo kurczaka, bo ja chcę coś sobie zjeść. Przydałoby mi się żelazem sobie zrobił te, no, nożyce. Ha, ha, ha. No już gdzieś ucieka. Dobra, oszczędzę ci życie. Masz szczęście. Zlituję się nad tobą i ci oszczędzę życie. Taki ja je, takim ja jest dobrodusznym człowiekiem. So sweet. Wkurza mnie ten deszcz trochę. W ogóle to usunęli chyba dźwięk deszczu. Bo jakby nie było dźwięku, to by, by takie, takie O shit. Ale tak, to nie ma. Usunęli dźwięk. Albo jakiś błąd jest z dźwiękiem tutaj, z deszczem. W cholerę owiec, a świń brak. No cóż. Trzeba korzystać, jak nam dają. Co się patrzysz? Co się patrzy? Fuck! Damn you, Minecraft. Jestem głodny, ja chcę jedzenie. Nie. Nie będę jeść tych głupich oczu pająków, bo one zatruwają. One się nadają tylko do mikstur. Dobra. Mam też trochę... Ja zaraz umrę z głodu. Shit.
Czarna owca, fajnie. W ogóle teraz sobie zrobię łóżko, jak zginę, to... Ja nie chcę zginąć. <laughs> Świnia! Świnia, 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 świnia. Świnia, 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 o shit, ja zaraz już umrę. Ale jest już świnia, o fuck, coś tu mamy dużego. Dwie świnie. Pork chop, pork chop, pork chop. Steaki, ha, ha, ha. Ludzie, dobra nowina, nie umrę z głodu, bo mam pork chopy. Więcej pork chopów. I need a pork chop. Tam są, o, tam są jeszcze świnie, nice. Chodź tu, nie uciekniesz przed przeznaczeniem. Nie oszukasz przeznaczenia. Ha, ha, ha. O, jak dobrze. Dobra, teraz czas na resztę świnek. Ile świń! Będzie dużo pork chopa. Potem sobie upieczę. Jej! Jej, jej! I krówki! A ja sobie muszę zrobić teraz miecz. Cicho, krowy. Czy mi się wydaje, czy słońce zachodzi? Fuck this shit. O. Dużo bewsztyku. Szacun dla Notcha. Shit, słońce zachodzi. Fuck. Ale dobra wiadomość, ludzie. Nie umrę z głodu. So sweetie. Nie umrę z głodu. Muszę teraz zabudować. Mam dirt, dobra. Dobra. Takie coś sobie zbudujemy.
Albo ja mam zwidy, albo nie widzę potworków. A i tak będzie lepiej, jak sobie pośpię. Drzwiczki i spać. Z mieczem. Znaczy, nie, z tym mieczem, dobra. Nie pada? Kurde, dalej pada. Dobra, mam tu gdzieś. <gasps> Nie pada, jest, nie pada deszczyk. Jaki świat jest ładny, gdy nie pada deszczyk. Jaki ten świat piękny jest, gdy nie pada deszcz. Świnio, kochana świnko, nie martw się, zaraz cię zarżnę, ale nie teraz, bo ja teraz niszczę swój dom. A dokładnie lepiankę. I mi się zaraz łopata skończy, co jest złe. Pochodnie mi się nie chce zbierać, no bo po co? Najważniejszy jest pork chop. Bez pork chopa zginiemy. Jedzenie jest najważniejszą rzeczą na świecie. No, dużo. Ale na wszelki wypadek sobie wezmę jeszcze. Szczególnie wełnę sobie potem zrobię dywan. Węgiel tam jest. Wow! Hmm. Tutaj generator map najwyżej za... najwyraźniej zapomniał o trawie. E, ładne. E, lol. Ale nawet ładne to jest, powiem. Tak, tak dla wiadom... Tak, taka ciekawostka teraz, teraz, gdy to nagrywam, to mi się wrzuca też pierwszy odcinek na YouTube'a. Więc jeszcze nie znam waszych komentarzy, waszych ocen. Od razu wrzucę dwa, tak sobie, jednego dnia. Ha, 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 ha. Mam pięć, mam piąty level. Uuu, tam coś jest. Uuu, lawa. Uuu, żelazo. Ulala. Ha, ha, ha. Shit. <laughs> Um. Fuck, zombie, zombie, zombies. Ej, nie możesz wyjść. A nie możesz jednak wyjść. Haha. Now you have a vow. Tak, nie przychodźcie tutaj, wy jesteście źli. Teraz mogę wydobyć iron. O, dużo nawet. Ja, ile irona.
Ten odcinek nazwę mm, Podróże po... Jasna cholera, węgiel. Ale zaraz tam... Nie wiem za bardzo, jak ten odcinek nazwać. Podróże po kanciastym świecie. O tak. Jeszcze żelazo. Jej, ale żelazo. Jać. Jest. No się w wodzie razy raczej nie zespełniał. Chyba że kod zmieni... Chyba że Notch mnie przechytrzył i zmienił kod gry. To by było dla mnie niekorzystne. Jasna cholera. A, nie chcę już więcej, bo ja muszę znaleźć odpowiednie miejsce dla mojego... Kurde, ładnie tu. Tam są... O, tam są góry. Wow, shit. Węgiel, nie chcę mi się zbierać węgla. Mam wystarczająco. Aha, <laughs> mięsko. Potrzebuję krowy. No też owieczki zaszkodzą. Mógłbym teraz przetopić i wydobyć trochę więcej wełny. Ale to potem zrobię. Ha, ha. <gasps> Brązowa owca. Jasno. I have a pomysł. Hmm, chyba wiecie, co ja chcę teraz zrobić. To jest w cholerę owiec, tak więc sobie przetopię tutaj. Haha.
No ty, może byś skończył już ten komputer.
Ja teraz nagrywam odcinek.
Pół godziny, nic, nic. Słuchaj, ściągasz coś, bo nam zablokowało internet.
Nie. Nie.
No to kończ to.
Ja teraz nagrywam odcinek, ale...
Kończ to, powiedziałeś na pół, na pół godziny powiedziałeś trzy godziny temu. Proszę to wyłączyć. Nie będziesz mnie tutaj czarował.
Mm. Słuchajcie, to ja kończę, bo dziadek marudzi, mam po prostu strasznie niekorzystne warunki do nagrywania. Także żegnam was i no, cześć. Komentujcie, subskrybujcie. Nara, hej, cześć.